No tradycyjnie mogę powiedzieć jedno, jak ja wam zazdroszczę i wszyscy wam pewnie zazdrościmy, którzy tutaj stoimy, bo też chcielibyśmy przebiec ten dystans. No i bardzo, bardzo mocno życzymy wam sukcesów, żeby finisz był lepszy niż początek, żeby każdy z was przebiegł ten dystans na miarę swoich możliwości. Pani prezydent już za chwilę strzela. Kto będzie odliczał? Nie ma odliczania. W porządku, nie ma odliczania, więc w takim razie za chwileczkę będziemy słyszeć wystrzał. Pani prezydent już z pilotem. My się tutaj ustawiamy, nie przekraczamy linii startu. To bardzo istotne. Już teraz uśmiechamy się do was serdecznie. Drodzy kibice, wielkie brawa dla wszystkich biegaczy! Wędrowali za linię startu, bo do godziny 11 pozostały 4 minuty. Miesięcy. I ruszamy! Powodzenia, wielkie brawa! Nie żałujmy oklasków! 21 km, 97,5 metra. Niektórzy już te pierwsze metry pokonali. Inni dopiero teraz przebiegają przez linię startu. Patrzę na uśmiechnięte, w niektórych przypadkach skoncentrowane twarze. Większość uruchomiła zegarki. Niektórzy szczęśliwi, czasu nie liczą. Wiedzą, że ten czas policzy za nich Data Sport. No, zobaczcie, jak wspaniałe jest to grono, jak duża liczba biegaczy razem z nami. Pozdrawiamy wszystkich, życząc powodzenia i domyślam się, że kiedy ostatni biegacze przebiegną tutaj napis, bramę z napisem start, to ci najszybsi będą już mieli za sobą pierwszy kilometr. To jest właśnie moc biegania masowego. Tradycyjnie niektórzy z wózkami, pozdrawiamy serdecznie pana z wózkiem, pozdrawiamy wszystkich tych, którzy w nieco spokojniejszym tempie przekraczają teraz linię startu. Mamy pacemakerów, którzy tutaj będą pracować na trasie, aby uzyskać czas 2 godziny. A niektórzy pobiegną tak, jak stać ich na to. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich. I jeszcze raz życzymy wszystkiego, wszystkiego dobrego. Przepiękny pejzaż. Spójrzcie, drodzy Państwo, w stronę hotelu Gromada, jak wspaniale wygląda ta grupa biegaczy, która teraz zakręca w prawą stronę. Rydwany ognia z głośników. A tu ci, którzy zaczynają najspokojniej, co nie znaczy, że będą kończyć w równie spokojnym tempie. Nasi wspaniali seniorzy, Aleksy Łopiński, Jerzy Najter, pozdrawiamy Was, panowie. Widzimy się na mecie już niedługo.
Czas start! Powodzenia, panie Andrzeju, wszystkiego dobrego. Stoper uruchomiony? Jedziemy, tak jest. Przepięknie, przepięknie, fantastycznie. Zobaczcie na to grono biegaczy. Raz jeszcze. Dziś reprezentuje Piłę. Kto jest z Piły? Biegacze z Piły, dajcie czadu. Chcemy was usłyszeć. Przód krzyczy, tył jest cicho, bo tył pewnie już żyje innymi emocjami, ale są wśród nas z biegu pań, za Moniką Stachowską Sabina Szkołuda, Sabina z Koszalina. Ona cały czas na miejscu drugim, ale tutaj różnica pomiędzy drugą a trzecią pozycją tylko dwusekundowa, minimalna. Ewelina Salwa, nasza pilanka, awansowała na trzecią pozycję. Świetnie, brawo Ewelino. No, mocno kibicujemy, nie tylko rodzina, prawda, ale wszyscy pilanie trzymają kciuki za Ewelinę. Patrycja Jóźwiak, miejsce czwarte. Ewelina troszkę się denerwowała, że tutaj ta pierwsza pętla dłuższa. Widać było zdenerwowanie. Rozumiemy to zdenerwowanie, bo jeżeli ktoś biega, to te emocje się udzielają i kumulują, ale tak jak mówiłem, szybka reakcja sędziów, trasa zostanie skrócona wielkopolskich. Pan Henryk Pascal patrzy tutaj, no i pewnie też pamięta, że różnie bywa z tą trasą. Czasami zdarzają się takie historie. Trzeba szybko reagować, żeby pomóc biegaczom, no i żeby rzeczywiście później już udało się to wszystko wyprostować. A my czekamy na zawodniczki, które, prawdopodobnie zawodniczki, jeśli dobrze widzę, które zamykają na razie nasz biegowy peleton. Taka informacja dla Państwa najistotniejsza. Pilanie, a właściwie pilanki dzisiaj, panie rządzą na miejscach pierwszym i trzecim. Monika Stachowska, Ewelina Salwa. Wiem, że obie panie bardzo mocno trenowały, aby tutaj, na tym biegu spisać się jak najlepiej. Fantastycznie, drodzy Państwo. No proszę, pani doktor razem z nami. Dzień dobry, witamy serdecznie. Pani Wiśniewska tutaj śmiga obok nas. Fantastycznie, można powiedzieć też jak zawsze na półmaratonie. Witamy również kolejną zawodniczkę, która razem z nami. Pozdrawiamy i bijemy serdeczne brawa. Zobaczcie, jak wszystko błyskawicznie udało się wysprzątać. Wolontariusze już że będą dzisiaj zmagać się o zwycięstwo, walczyć o najwyższe trofea. Brawa dla pań, brawa, brawa! I zapraszamy po picie. Mamy tutaj napoje.
Tak, miejsce trzecie w tej chwili, drodzy Państwo, dla Krzysztofa Gosiewskiego, to jest bydgoszczanin, a więc Słupsk, Skoki i Bydgoszcz mają swoich reprezentantów w pierwszej trójce.
Ale on mówi, że autostrady, on zarabia na autostradzie, nie? Że to dla nich robi. Że głównie, nie? Tam dla nich. Dlatego sobie może pozwolić na dobry aparat, dobre te obiektywy, nie?
Krzysztof Gosiewski ma 50 sekund przewagi nad czwartym zawodnikiem, więc jeżeli nie będzie miał z biegu pań, za Moniką Stachowską Sabina Szkołuda, Sabina z Koszalina, ona cały czas na miejscu drugim, ale tutaj różnica pomiędzy drugą a trzecią pozycją tylko dwusekundowa, minimalna.
A wiadomo, że to wszystko.
Ewelina Salwa, nasza pilanka, awansowała na trzecią pozycję. Świetnie, brawo Ewelino. No, mocno kibicujemy, nie tylko rodzina, prawda, ale wszyscy pilanie trzymają kciuki za Ewelinę. Patrycja Jóźwiak, miejsce czwarte. Ewelina troszkę się denerwowała, że tutaj ta pierwsza pętla dłuższa. Widać było zdenerwowanie, rozumiemy to zdenerwowanie, bo jeżeli ktoś biega... Proszę o wielkie brawa, pomagamy na ostatniej prostej. Panie i panowie, Łukasz Nowak, Skoki! Witamy pana Łukasza na mecie. Gratulujemy serdecznie. Wielkie, wielkie brawa. Łukasz Nowak, reprezentant skoków, okazał się najlepszy i zwycięża przed Mateuszem Lipińskim ze Słupska. Brawo, panie Mateuszu! Rewelacja, wielkie brawa! A więc mieliśmy wyprzedzenie na końcu. Mieliśmy, drodzy państwo, atak na... Fantastycznie finiszuje Bartosz Romaniuk ze Wschowy. Gratulacje, panie Bartku. Serdecznie gratulujemy. Bartosz Romaniuk, Wschowa, miejsce czwarte. Grzegorz Kujawski, Puck na mecie jako piąty, a szósty dobiega do nas Leszek Biegała z Bydgoszczy. Dla pierwszej pani, która za chwilę pojawi się na mecie. Już państwo domyślają się, o kim mowa. To reprezentantka Piły, Monika Stachowska. Piękny obrazek, na który długo czekaliśmy. Reprezentantka Piły, mieszkanka Piły zwycięża półmaraton Signify, co jest wynikiem bez precedensu, bo nigdy wcześniej taka historia się nie wydarzyła i to w przypadku pań i w przypadku panów. Serdeczne, serdeczne gratulacje. Monika Stachowska i Łukasz Nowak okazali się najlepsi, a więc dzisiaj mamy taką ciekawą informację dla świata, że zawodniczka z numerem 705 Magdalena Gutral z Włocławka. Witamy panią Magdę na mecie. Witamy też, drodzy państwo, Ewelinę Salwę z Piły, która zajmuje dzisiaj trzecią pozycję. Fantastycznie, wspaniale. Gratulujemy. I jeszcze ta czołówka pani dopiero teraz się tutaj pojawia. Dopiero teraz mamy okazję oklaskiwać Dorotę Lutomską z Obornik. Brawo, pani Doroto. Dorota Lutomska, Oborniki, miejsce czwarte.